Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Wracam właśnie ze szczytu wieży widokowej w Świeradowie. Jest to najwyższa wieża widokowa w Polsce. Wrażenia niesamowite, piękna słoneczna pogoda, widoki zapierające dech w piersi. Zapraszam Was na spacer po Świeradowie i okolicach. No to ruszamy.
Na wieżę widokową idziemy takim szlakiem, drogą. Obok szumi jakiś mały potoczek. Tam będziemy dzisiaj wychodzić. Bilety możemy kupić w automacie, płacąc kartą lub w kasach, ale tu jest płatność tylko i wyłącznie gotówką. Mamy bilet, wchodzimy do środka.
Wspinamy się coraz wyżej, ale widoki już nawet na tych niższych partiach wieży fantastyczne. Tą rurą można zjechać na sam dół. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w miejscu startu na samej górze. Jak Wam się podoba? Mnie bardzo. Wspinamy się wyżej, coraz wyżej. Już niewiele zostało mi na samą górę tej wieży.
I dochodzimy już na sam szczyt wieży widokowej. A tam nas czeka kolejna atrakcja, którą wam zaraz pokażę. I takie atrakcje nas tu czekają. Są takie tablice informacyjne, co widzimy przed nami. Stoję na szklanej platformie widokowej. Robi wrażenie niesamowite. Także cała trasa na wieżę piękna. Polecam każdemu. Bardzo odważyłem się i w drodze powrotnej wchodzę do tej rury. Potrzymaj chwilę, ja sobie wejdę. Jakoś tak. Raz się żyje i wchodzę. Dzień dobry. Ale zejście kapitalne. Tutaj tu jest skrzyżowanie takie szlaków. Proszę, z tej strony można, z tej strony, a ja wybieram trasę tutaj. Już niewiele mi zostało. Już widzę światełko w tunelu.
Opuszczamy wieżę widokową i udajemy się w kierunku Szklarskiej Poręby. Po drodze mijamy słynny Zakręt Śmierci. Sam zakręt ma czterysta czterdzieści metrów długości, a swoją nazwę zyskał po licznych wypadkach samochodowych, do których doszło w tym miejscu. Jednak miejsce to nie jest niebezpieczne i spokojnie można tam jechać. Jesteśmy na zakręcie śmierci. Jest to zakręt pod kątem sto osiemdziesiąt stopni. Idziemy zobaczyć, jak on wygląda. Przy drodze mieści się parking oraz stoisko z pamiątkami, informacją turystyczną. A my z tego parkingu skręcamy w prawo i szlakiem udajemy się na górę, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Szlak prowadzi lekko pod górkę, a sam Zakręt Śmierci umiejscowiony jest na drodze między Świeradowem Zdrój a Szklarską Porębą. Po chwili widać już punkt widokowy, do którego zmierzamy. Przy punkcie widokowym tablica informująca nas, co widzimy w perspektywie przed nami. Wszystkie szczyty.
I tym pięknym widokiem na Karkonosze i Kotlinę Jeleniogórską żegnam się z Wami. Jeżeli udało mi się przybliżyć Wam ten region, to się cieszę. Osobno na moim kanale jest film ze Szklarskiej Poręby. Zapraszam do jego obejrzenia. Cześć, do następnego.